Arek prowadzi u nas również e, e, warsztaty różnego rodzaju kulinarne. Jest pasjonatem kiszonek, drodzy Państwo. E, z tym, że tak, e, teraz Arek pracujesz na własną rękę.
Tak, teraz na własną rękę pracuję, ale też prowadzę restaurację Agave we Wrocławiu jako szef kuchni. Także też zmieniło się, poszerzyło się.
Czyli zmieniło się, zmy... poszerzyło się.
Asortyment się poszerzył nawet.
Słuchajcie, oddaję wam e, mikrofon, nie wiem, który chce pierwszy.
Tu z, z, zbyt.
Zbyszek, celebryta.
Celebryta niech mówi.
Serdecznie Państwa pozdrawiam. Przemiłe miejsce, pierwszy raz tutaj jestem. Dziękuję za zaproszenie gospodarzy. Myślę, że nie ostatni, tak jak już wspomnieliśmy. Zajmuję się kuchnią dolnośląską. Szefem kuchni jestem już od trzydziestu lat chyba, a kucharzem jeszcze chyba wcześniej. Razem z Arkiem pracowaliśmy dawno, dawno temu, stąd taka fajna współpraca, bo normalnie kucharze to się biją, podkradają, sypią sobie sól. Tak, żeby gorzej wyszło. E, żartuję oczywiście. E, zajmujemy się promocją kuchni dolnośląskiej. E, Arek oczywiście poprzez kiszonki. E, świetnie się sprzedaje na rynku, bynajmniej dolnośląskim, wrocławskim, bo jest to strzał w dziesiątkę. E, jest to bardzo modne, zdrowe, stąd kolejki do restauracji. I wcale nie żartuję, tak jest. Ja natomiast oprócz tego, że pracuję w hotelu Park Plaza, zawiaduję kuchnią, to jeszcze zajmuję się, jestem w takich dwóch kapitułach, między innymi kulinarne dziedzictwo, to jest ten znak tutaj o. W kapitule, która przyznaje właśnie ten znak certyfikowane produkty, ale też potrawy na Dolnym Śląsku. Oprócz tego w tamtym roku powstał tam, co widzicie Państwo, taki jest szlak kulinarny Smaki Dolnego Śląska. Jest taki nowy twór prowadzony przez Dolnośląską Organizację Turystyczną. W ciągu pierwszego roku chętnych co najmniej, teraz już chyba więcej, ale na pewno jest siedemdziesięciu członków. Na czym rzecz polega? Polega na tym, że chętni, którzy spełniają jakby warunki uczestnictwa w tym szlaku kulinarnym, są promowani przez i Dolnośląską, i Polską Organizację Turystyczną. Zajmujemy się oprócz tego, że, że, że powstał taki piękny album pokazujący, gdzie warto, w którym miejscu zjeść czy odwiedzić jakiś punkt sprzedaży na przykład produktów dolnośląskich, producentów, na przykład żywności, tak jak tutaj. Wagnerówka też jest, też jest w tej książce.
E, promują nas na całym świecie, chwalą się nami i uważam, że ten szlak będzie najlepszy w Polsce. Generalnie Polska poprzez te szlaki kulinarne promuje się na świecie. E, my też, żeby to nie tylko powstał tylko powiedzmy przewodnik po tym Dolnym Śląsku, już od jesieni ruszamy z warsztatami, na których będziemy dla członków właśnie przygotowywać takie warsztaty, gdzie będziemy uczyć między innymi takiego wspomnienia kuchni kresowych, między innymi kuchnia lwowska, będzie kuchnia e, starych zamków, między innymi książ, stamtąd stare receptury będzie się zajmował szef kuchni, ale też kliczków, też szef kuchni będzie prezentował właśnie te stare receptury, żebyśmy wracali do tych korzeni. No i ciekawe, uważam, że są bardzo ciekawe stare przepisy, wystarczy jakaś tam mała modernizacja, nowe techniki, technologie i wychodzi fajna potrawa. Co dalej? My chyba uważamy, że kuchnia dolnośląska jest najlepsza. Tak mi się wydaje. Dlaczego najlepsza? Bo my ją tworzymy. My wszyscy uważam, że są najfajniejsi ludzie tutaj na Dolnym Śląsku, dlatego że zjechaliśmy z każdej strony Europy też. Jest taka mieszanka, nie jesteśmy zarozumiali, jesteśmy weseli, wspaniali, więc ta kuchnia też taka musi być. I uważam, tak jak tutaj, gdzie są gospodarze uśmiechnięci, wspaniali ludzie, chętnie ich odwiedzamy, a chyba to połowa sukcesu. Restauracja to nie tylko ładny wystrój, ale przede wszystkim ludzie, który, którzy gotują i przyjmują nas, tak? No i w ten sposób chcielibyśmy tą dolnośląską kuchnię sławić, promować. O, ucieka mi coś. Eee, no i tak to robimy.
Ale przede wszystkim też dolnośląską kuchnię promować jako zdrową kuchnię.
Ale
Zdrową, od ludzi dla ludzi. Prostą, zdrową kuchnię. To jest najważniejsze tutaj.
tak, stąd też następny projekt, który robimy z Uniwersytetem Przyrodniczym. Staramy się z naukowcami jakby dochodzić do... Marzy mi się to, mam nadzieję, że będzie to tak wyglądało. Kuchnia dolnośląska to tak zwana kuchnia zdrowa, tak? Czyli oparta o zdrowe produkty, naturalne. I jeszcze w takim połączeniu, gdzie jedno drugiego nie eliminuje, tak? Czyli powiedzmy, no tak prosto, nie wiem, mięso z ziemniakami, tak? Nie jemy chyba, tak? Jakoś tak. I tak dalej, i tak dalej. Więc będziemy szli w tym kierunku, jeżeli powstanie ta kulinarna książka, czy przewodnik po kulinariach dolnośląskich, takich zdrowych, no to będzie ogromny sukces. Mogę powiedzieć, że kiedyś dawno, dawno temu, jak zaczynałem, tak jak ten Don Kichot, walczyłem i z urzędami, i z szefami kuchni, bo były modne te, te francuska kuchnia, prawda, włoska, tratatata i tak dalej. Do tej pory myślę, że nie, nie wszyscy szefowie znają sery dolnośląskie, bo zrobiłem kiedyś eksperyment, trochę większa konferencja jak dzisiaj, pokazałem włoskie sery, wszyscy Pięknie śpiewali. Wiedzieli, co to jest mascarpone, co jest mozzarella, tratatata. Jak pokazałem dolnośląskie, to na sto osób dwie osoby wiedziały, co to jest. Więc to tak wygląda, jeżeli chodzi o edukację na Dolnym Śląsku i, i w ogóle w Polsce, jeżeli chodzi o nasze produkty. Fajnie, że jest teraz moda na to, że mamy dobre produkty, są zdrowe, powinniśmy jeść to, co, co rośnie obok nas, tak? To jest na pewno zdrowe, bo, bo rzecz polega na tym, że no tak, tak genetycznie jesteśmy stworzeni, tak? Okazuje się, że w Stanach Zjednoczonych jest szaleństwo na kiszonki. My to mamy od wieków, tak? I stąd już przechodzę do tych kiszonek. Arek wam coś opowie o kiszonkach, bo fajnie, że znalazł taką pasję.
Tak, tak. Ja nazywam się Arkadiusz Dziakowski, również pochodzę z Wrocławia. Tak jak Zbigniew Koźlik mówił, pracowaliśmy jakiś czas, ale ja też zajmuję się kiszeniem warzyw, owoców. Ukisiłem, powiem wam, wszystko, co jest możliwe w Polsce. I polskie produkty, i zagraniczne produkty, kasze, zboża, nasiona, herbaty, kawy. Wszystko kisiłem, co jest możliwe. Wybrałem z tego asortymentu parę produktów, które są naprawdę bardzo interesujące do sprzedaży, które również sprzedaję i promuję. Staram się promować je na Dolnym Śląsku, jak tylko mogę i staram się sprzedawać przede wszystkim zdrowie. Zdrowie, czyli to, co każdy chce zjeść. I też posiadać produkty z dobrych gospodarstw. Czyli sam też jeździłem po gospodarstwach, jeździłem po rolnikach, patrzyłem się, co mają na polach, szczerze mówiąc. Patrzyłem się na ich pole, czy nie pryskają, czy pryskają. Nie zawsze się udaje, ale staram się jak tylko mogę. Także y, takie proste rzeczy są, tam też są, które najzdrowsze, można powiedzieć. Dzisiaj też będzie gulasz, przede wszystkim z dodatkiem kiszonych pomidorów choćby. Będzie krem z dyni. Także będzie warto spróbować tego, co można zrobić po prostu na ogniu w bardzo prosty sposób. Tutaj dla was, przez nas przygotowane rzeczy. Także zapraszam i, i, i tyle.
No i ostatnia rzecz, o co walczymy? Powiedział Arek, chodzi o to, żeby tych gospodarstw dobrych na Dolnym Śląsku było dużo. Mi się marzy, że nie będzie pięciu serowarów na Dolnym Śląsku, tylko stu pięćdziesięciu i wtedy za ten ser nie będziemy tyle płacić, ile płacimy i będzie nam łatwiej go sprzedać, tak? Szkoda, że e, trochę młodzieży ucieka ze wsi, gdzieś do miasta, szuka szczęścia. Ja uważam, że jeżeli ktoś tutaj pomyśli, to tak jak tutaj to gospodarstwo będzie kwitło. Państwu dziękujemy za godzinkę, zapraszamy na degustację.
Dokładnie.
Do zobaczenia.
Na obiad.
Będzie dzisiaj gulasz z wołowiny sudeckiej z Bukowca, czyli z centrum tam, gdzie produkują. Zresztą jest szyld tego klastra z wołowiną sudecką. Celowo e, robimy to, żeby rozpropagować. Chcemy, aby regionalne, nasza regionalna żywność, jak to, to mówiłeś, bo to zdążyłem usłyszeć, e, no, propagować, żeby to e, rozchodziło się na świat, bo my tutaj na Podsudeciu mamy najlepsze jedzonko na świecie.
E, dzisiaj jesteśmy w Wagnerówce na Dożynkach i przygotowujemy gulasz z wołowiny sudeckiej z warzywami, z kiszonymi pomidorami, z cukinią, z dynią, z chmielem.
Z, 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 z wiśniówką wagnerową. Także same pyszności. Zioła świeże, bardzo dużo świeżych ziół też używamy, jak szałwia, tymianek, ogórecznika też dodaliśmy, estragonu. Także cała gama jest bajkowych rzeczy do jedzenia tutaj. Zapraszam.
Witam Państwa serdecznie, kłaniam się, Zbyszek Koźlik, szef kuchni hotelu Park Plaza. Ale oprócz tego kulinarne dziedzictwo, więc zasiadam w kapitule, znam produkty dolnośląskie. W tamtym roku powstało coś takiego jak Smaki Dolnego Śląska, to jest szlak kulinarny na Dolnym Śląsku. Uważam, że najlepszy w Polsce. Polska się teraz promuje poprzez szlaki. No i jesteśmy w jednym z tych miejsc, które są właśnie w tym szlaku biorą udział, czyli Wagnerówka. No i my, Arek, ja, Zbyszek Koźlik, tak jak powiedziałem, gotujemy tu dzisiaj. Arek przepyszny gulasz z sudeckiej wołowiny, a ja no tradycyjnie co, no dał mi ten Wagner piękną dynię, zobaczcie, dynia jest wspaniała. Do tego e, wszystkie warzywa jakie są, więc dostałem jeszcze cebulę, dostałem marchew, dostałem seler, por. No ale naj, najwspanialsze dynie, zobaczcie, co się w tej dyni dzieje. Jest wspaniała dynia, taka pestkowa, ja tutaj nałuskałem, patrzcie, w ogóle nie ma, można ją jeść bezpośrednio, więc kapitalna dynia. Mm, wspaniale smakuje, będę dodawał na koniec do zupy. Co tutaj dalej się dzieje? Tam tłoczą znowu z pestek dyni właśnie tej wspaniały olej. Dodam do tej zupy. Dodam bardzo dobre znowu szlak kulinarny, czyli mówimy o czym? Mówimy o mleku, które jest produkowane na Dolnym Śląsku, kokosowe, czyli mamy roślinne mleko, albo migdałowe można dodać, wspaniale pasuje właśnie do tej zupy, ale jeszcze pokażę Wam coś fajnego, bo tu trzymam w lodówce. To są sery zagrodowe. I to zobaczcie. Mamy ser. Otwieram, bo to musi być cały czas w lodówce. Ślubowski z czarnuszką, genialny zagrodowy ser krowi. Pięknie pachnie, wspaniale smakuje. W połączeniu z tą zupą naprawdę ci ludzie czekają na tą zupę. Co dalej? Mamy znowu z drugiej strony Dolnego Śląska Sir Grill. Kozi ser. W Łomnicy niedaleko Karpacza produkują właśnie ten ser. Genialny, uważam, najlepszy do sałatek, ale jak z zupą smakuje. I kto będzie z prawej strony dostanie z serem kozim, z lewej strony dostanie z krowim z czarnuszką. Będziemy te sery z tą wspaniałą zupą montować, częstować. Szkoda, że was tutaj nie ma. Gdybyście byli, byście popróbowali, ale następnym razem opowiem wam, jak zrobić tą wspaniałą zupę, bo teraz to jest tylko dla tych państwa. Ta opowieść jest dla tych państwa, oni się bardzo interesują. Jak widzicie, Hokkaido Ze skórką, tak? Ona świetnie nam się zmiksuje, piękny kolor. No i wszystko, co ma być w zupie, smak, wartość odżywcza. Genialna potrawa teraz na tę jesienną porę. Pani już się uśmiecha, ta pani już czeka w kolejce, proszę zobaczyć. Mieszam, mieszam, bo ona jeżeli nie będzie mieszana często, to się przypali, nie będzie dobra. Wspaniała, tak jak mówię, z tymi pestkami. No i na koniec co? Zobaczcie, te kwiatki prosto, Wagner ma to w ogródku. Kwiaty ogórecznika. Mm, genialne, ogóreczek, wspaniały. Mamy to nieraz w ogródku, one opadają, nikt tego nie je, a sałatki. A ja wykończę właśnie zupę właśnie tymi kwiatami, wykończę zupę. Zapraszam serdecznie, będzie naprawdę smacznie, wspaniale po Dolnośląsku.
Słuchajcie, mamy tutaj już gulasz z wołowiny sudeckiej z warzywami z, od, od Wagnera, od Roberta, z ekologicznymi. Gulasz zaczyna się, zaczyna dochodzić do siebie powolutku. Jak widać, cukinia się rozpada, warzywa się zaczynają rozpadać, wszystko nam pięknie zgęstniało. Wszystko jest przede wszystkim bez użycia mąki, bez przypraw, bez soli, bez pieprzu, tylko dlatego, że są naturalne rzeczy tutaj, naturalne rzeczy, warzywa użyte, jak pomidory kiszone, które są już same wcześniej solone. Jest również aroniówka, która też jest ciekawa, jest słodka. Warzywa mają też sól w sobie, świeże zioła przede wszystkim. I na samym końcu to dopiero będzie bardzo delikatnie doprawiane. I to będzie wystarczające. Sam gulasz musi się gotować około dwóch godzin na takim ogniu, jak widać. Tak, jest, jest bardzo ekologicznie tutaj, są pszczółki. Po prostu sobie gotujemy. Gulasz sam się robi, ale trzeba go mieszać od czasu do czasu.